Jakie suplementy pomogą Ci się uspokoić, o tym w dzisiejszym odcinku. Niedawno nagrywałem film, w którym mówiłem o suplementach w stresie takim przede wszystkim chronicznym, czyli o uzupełnieniu niedoborów oraz o adaptogenach. Ten film znajdziecie tutaj. Tam mówiłem, co stosować długotrwale, jeżeli mamy takie problemy ze stresem. No i tak naprawdę wniosek był taki, że większość osób powinno stosować y, jakieś suplementy związane ze stresem, takie jak na przykład adaptogeny, bo większość z nas na ten stres jest oczywiście narażona, ale dzisiaj temat będzie troszkę inny, bo będą to suplementy związane ze stresem ostrym, takie, które pomagają nam się uspokoić i walczyć z sytuacją stresową, czyli wygląda to tak, że mamy problem jakiś stresowy, na przykład wystąpienie publiczne, to o to często pytacie, czy na Instagramie, czy na konsultacjach, jak poprawić swoją jakość umysłu, czy stres, czy właśnie na przykład wypowiadanie słów. Tutaj skupimy się na aspekcie stresowym, inne rzeczy też pomagam dobierać indywidualnie na konsultacjach, na przykład jak lepiej występować publicznie. Albo mamy jakieś sytuacje, no wiadomo, rodzinne, czy prywatne, czy jakieś inne stresy i nie możemy skupić się na pracy, nie możemy spać i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie z taką sytuacją ostrą poradzić, gdy na przykład też ta sytuacja jest powtarzalna, tak? Mamy jakieś tam rozmowy o pracy, czy inne rzeczy. Tutaj jest dosyć sporo rzeczy, które wpływają na taką oczywiście reakcję uspokajającą, na to, żebyśmy po prostu, no można powiedzieć, wychillowali, wychillowali, czyli po prostu żebyśmy się zrelaks- zrelaksowali. I większość z nich, większość, o których tutaj dzisiaj będę mówił, suplementów, będzie wpływać na neuroprzekaźnik, jakim jest GABA. GABA jest to neurotransmitter, który można powiedzieć, że jest takim hamulcem na naszym układzie nerwowym, który nas rzeczywiście uspokaja, czyli jeżeli mamy nadmierne pobudzenie zarówno fizyczne, jak i mentalne, to niedobór GABA może być tutaj problemem. I wiele osób dzisiaj, które takie są bardzo mocno pobudzone, które mają problemy ze snem, mają problemy z uspokojeniem, z wysiedzeniem w ogóle, z uspokojeniem też fizycznym takim, że cały czas jakieś tam ruchy wykonują, bardzo często jest to po prostu zaburzenie w, powiedzmy, stosunku GABA do innych neurotransmiterów, ewentualnie też glicyny, która jest taka uspokajająca. I wpływanie na tą GABę jest bardzo tutaj korzystne i dla takich osób też może być bardzo fajnym elementem takim, który pozwoli się wyciszyć. Warto zwrócić też uwagę na podstawy, czyli na medytację, na redukcję stresu, na inne rzeczy, które tutaj pomogą długofalowo. Tutaj działamy po prostu, yy, powiedzmy tak, doraźnie yy, na taki stres, yy, żeby od razu ten taki efekt uspokojenia otrzymać. No i oczywiście najlepiej jest zacząć od suplementu, który nazywa się GABA, bo GABA jest praktycznie jednym z niewielu neuroprzekaźników, który możemy suplementować bezpośrednio, tak? Nie da się suplementować dopaminy czy serotoniny, ale GABę da się suplementować. Ten suplement jest dosyć popularny, jest w wielu mieszankach na stres, jest jako oddzielny suplement. Jednakże GABA nie jest suplementem polecanym, dlatego że bardzo słabo przekracza barierę krew-mózg. W badaniach wykazano, że wpływa ona na odczuwanie stresu fizjologicznego, ale moim zdaniem nie jest to najlepsza metoda walki ze stresem, ale są rzeczy, które na tę GABę wpływają bardzo dobrze. Najbardziej podstawowe są suplementy ziołowe, chmiel, waleriana, czy jakiś tam lemon balm, passiflora i tak dalej. Różne suplementy ziołowe, takie podstawowe, które wpływają na aspekt GABY, na uspokojenie, melisa. Na pewno znacie te zioła. Je można spożywać w postaci jakiegoś tam naparu, czy jakiejś herbaty, w powiedzmy takiej słabej postaci, ewentualnie suplementów, które już będą Powiedzmy, że najlepiej jakby było oczywiście standaryzowane, bo niektóre suplementy to są po prostu zwykły jakiś tam proszek, ale suplementy standaryzowane już będą na pewno lepiej działać niż yy, po prostu herbata czy jakiś tam napar. I tego typu zioła można stosować doraźnie, one mają taki łagodzący, lekki efekt, można też je stosować na przykład w postaci jakiejś aromaterapii, tak, czyli w postaci olejków eterycznych. Tutaj jeden taki bardzo fajny tip, o którym mówiłem też w kontekście alkoholu, że bezalkoholowe piwo, piwo też te ekstrakty z chmielu zawiera i może działać uspokajająco i nie zawiera alkoholu, który jest toksyną, o czym mówiłem w filmie na temat alkoholu, więc to można sobie wykorzystać, że po prostu przed snem wypijamy piwo bezalkoholowe i może to nam pomóc się uspokoić i też lepiej spać, bo GABA przed snem, wpływanie na GABA bardzo często u wielu osób może ten jakość snu poprawić. Inną rzeczą, która też bardzo dobrze będzie na uspokojenie, na stres taki właśnie mentalny wpływać korzystnie, jest L-teanina. L-teanina, czyli aminokwas niebiałkowy, nie występujący normalnie w produktach, w żywności, tylko w zielonej herbacie. L-teanina jest znana najbardziej ze swojego połączenia z kofeiną, że to jest podstawowy nootropik, taki no najbardziej polecany, najczęściej na konsultacjach to jest pierwszy nootropik, który yy, polecam, jeżeli ktoś nie miał doświadczenia z nootropikami. Yy, Ale L-teanina sama w sobie bez kofeiny też może bardzo fajnie wyciszać, uspokajać, można ją stosować przed snem, można w ciągu dnia, więc bardzo fajny też tutaj yy, suplement na redukcję stresu. L-teanina jest też bardzo, bardzo bezpieczna, także bardzo polecam. Na pewno magnez jest czymś, na co warto zwrócić uwagę. Magnez to jest suplement, który zarówno w stresie jest mocniej zużywany, który może wpływać na naszą reakcję stresową. Są różne rodzaje, wersje magnezu. Najbardziej uspokajający będzie glicynian, połączenie magnezu z glicyną. Glicyna jako taki aminokwas, neurotransmitter uspokajający, bardzo dobrze się ze sobą łączą, jest, można stosować przed snem, ale taurynian, czy nawet treonian też uważa się, że jest magnezem uspokajającym. Cytrynian i jabłczan akurat taki takiego efektu raczej nie będą miały, to nie są takie, takie uspokajające, tylko właśnie pobudzające wersje magnezu, więc magnez jak najbardziej może się sprawdzić. Glicyna oddzielnie sama w sobie, szczególnie na sen, bardzo dobrze się sprawdza. Jeden z bardzo niedocenianych, a bardzo skutecznych suplementów właśnie na sen, który bardzo często w praktyce stosuję. No i z takich mocniejszych już rzeczy, na przykład kawa kawa, którą już bym zalecał osobom, które wcześniejsze rzeczy przetestowały, albo fenibut czy pikamilon, ale tych rzeczy to już w ogóle nie polecam na pewno osobom osobom niezaawansowanym. Oczywiście jest wiele innych rzeczy, które można w tym stresie stosować, ale to są te takie najbardziej podstawowe, które tutaj, którymi tutaj się dzielę. Jeżeli temat stresu, biohackingu, poprawy pracy mózgu Ciebie interesuje, zapraszam Cię oczywiście na darmowy newsletter, który wysyłam co środę. Podstawowe właśnie takie wskazówki, top pięć różnego rodzaju suplementów, wskazówki związane ze zdrowiem, badania, także to wszystko za darmo tutaj w newsletterze. Zapraszam i jak zwykle oczywiście widzimy się za tydzień w niedzielę.